Od kilku dni działa w naszym starostwie w referacie praw jazdy i rejestracji pojazdów elektroniczny system kolejkowy. Jest to jeden z elementów realizowanego przez powiat jaworski projektów unijnych. Poprawa dostępności do urzędu poprzez wdrożenie e-usług w powiecie jaworskim. Jestem przekonany, że system kolejkowy wprowadzony w naszym starostwie poprawi, usprawni obsługę naszych klientów, a trzeba nadmienić, że referat ten obsługuje największą liczbę interesantów w naszym urzędzie.
Obsługa tego systemu jest bardzo prosta. Wystarczy podejść do biletomatu, wybrać sprawę, którą chce się załatwić, pobrać taki bilet i przejść do sali i oczekiwać na wywołanie do konkretnego stanowiska. W najbliższym czasie będzie także możliwość umówienia wizyty przez internet na konkretny dzień, na konkretną godzinę. Wówczas należy przyjść tylko chwilę wcześniej i potwierdzić umówioną wizytę w tym miejscu.